Witajcie w serii opowieści z gabinetu. Dzisiaj opowiem o przypadku Kuby, który zgłosił się do mnie pod koniec grudnia 2023 roku. Jego skóra wtedy wyglądała tak. Bardzo dużo zmian zapalnych, pozostawiających głębokie blizny, bardzo dużo również zmian podskórnych, które trzeba było manualnie usuwać. I takie manualne oczyszczanie robiliśmy przy każdym zabiegu. Na początku terapii głównym celem było oczyszczenie skóry, zredukowanie zmian zapalnych i przyspieszenie gojenia się tych zmian, aby zredukować ryzyko pojawienia się kolejnych blizn. I tutaj głównie pracowałam na kwasach Genfactor, między innymi na kwasie okumarowym, madekasowym, azjatykowym. Tutaj wykonałam kilka takich procedur. Później przeszliśmy już na kwasy złuszczające. Tutaj bazuję na kwasach Peel Mission. Stosowaliśmy kwas glikolowy, salicylowy, azelainowy. I tutaj też kilka takich procedur wykonałam. W kolejnych zabiegach dodawałam jeszcze kwas protykatechowy. To jest bardzo ciekawy kwas, który zmniejsza bliznowacenie skóry i działa bardzo silnie antybakteryjnie, także w terapiach trądzikowych sprawdza się doskonale. Następnie w marcu wykonaliśmy zabieg z użyciem kwasu STCA z Peel Mission, z krzemionką, z czynnikami wzrostu. I tutaj mieliśmy taką miesięczną przerwę później. Następnie przeszliśmy do redukcji blizny, więc tutaj już zaczęliśmy zabiegi z mezoterapią mikroigłową. Tych zabiegów wykonałam kilka, ale głównie pracując jedną igłą ściśle w obrębie tych blizn, żeby pracować precyzyjnie, gdyż cała twarz nie wymagała aż takiego nakłuwania, tylko jeden zabieg wykonywałam na obszarze całej twarzy. Później w okresie letnim, aby utrzymać efekty, stosowałam kwasy całoroczne, czyli m.in. kwas migdałowy czy azelainowy. Tutaj posiłkowałam się jeszcze kwasami właśnie niezłuszczającymi, czyli madekasowym, azjatykowym i szikimowym. A tutaj na dzień dzisiejszy skóra wygląda tak. I w zasadzie teraz już będziemy tylko wykonywać raz na jakiś czas zabiegi podtrzymujące i jeszcze będziemy tutaj walczyć z bliznami, żeby całkowicie wygładzić skórę. No i przede wszystkim pielęgnacja domowa jest kluczowa. Tutaj klient bardzo, bardzo rzetelnie podchodził do pielęgnacji domowej, także swoją robotę zrobił na 100%. Dzięki temu między innymi też mamy takie świetne efekty. Dajcie znać, czy jesteście ciekawi kolejnych takich historii. Może macie jakieś pytania, chętnie na nie odpowiem w komentarzach. Do zobaczenia w następnym odcinku.